Pierwszy na podium. Już od wczesnego dzieciństwa jesteśmy uczeni współzawodnictwa. Sport, szkoła, studia wyższe, praca zawodowa. Angażujesz się całym sobą we współzawodnictwo. W końcu osiągasz szczyt, tylko po to, by odkryć, jak bardzo samotne jest to miejsce. Słyszałem takie powiedzenie: dla Nobla mógłbym zabić. Nie zrozum mnie źle. Sam należę do tych, którzy lubią zmierzać do wyznaczonego celu i osiągać jak najlepsze wyniki. Potrzebujemy takich ludzi. Lecz gdy jesteśmy tego typu osobowością, możemy skończyć pozostawiając po sobie szlak zranień, bólu w życiu innych i sercach innych ludzi. Uwierz mi, wiem, o czym mówię. Jedna z rzeczy, które podobają mi się w Jezusie, to właśnie ta Jego koncentracja na celu. On dokładnie wiedział, dokąd zmierzał, na krzyż. Ale idąc tam, zatrzymywał się przy ludziach, przy których ani ja, ani ty byśmy się nie zatrzymali. Dotykał ludzi, których my prawdopodobnie byśmy nie dotknęli. Pozostawił po sobie szlak błogosławieństw i pokoju w życiu i sercach tych, których spotykał. Koncentracja na celu i relacjach. To jest możliwe.